W dniach dwudziestego piątego i dwudziestego siódmego maja oraz drugiego i trzeciego czerwca Teatr Letni w Szczecinie wypełnił się wielkimi gwiazdami muzyki rockowej oraz ich wielbicielami. Za nami Rock Baltic Meeting, jedno z najgłośniejszych wydarzeń muzycznych tego sezonu. W niedzielę w Teatrze Letnim wystąpiło wielu wyjątkowych artystów. Był to niewątpliwie najbardziej lokalny dzień. Aż dwie gwiazdy pochodzą ze Szczecina. Finałowy dzień festiwalu otworzył laureat show The Voice of Poland Damian Ukeje. Dzięki udziałowi w programie telewizyjnym szczeciński wokalista stał się rozpoznawalny.
No, czasami zdarzy się, że kupuję na przykład piersi z kurczaka i pani z mięsnego powie, a ja cię gdzieś widziałam. E, no i, <laughs> i wtedy mówię, mnie?
Co odpowiada?
Albo czasami pyta, padają pytania, czy pan to pan? Ja mówię, no to ja. I, i koniec. No. <laughs> Nie no, czasami oczywiście, że, że to pomaga, to jest bardzo miłe uczucie, ale od razu czuję tą wielką odpowiedzialność, że, że trzeba wydać płytę, bo, bo ileż można czekać. Sam osobiście, jak widziałem innych artystów, co wygrywali tego typu programy, czekałem, kurczę, kiedy wypuszczą w końcu płytę.
Kolejną gwiazdą był reaktywowany niedawno zespół Quo Vadis, który rozgrzał publiczność swoimi utworami, a także coverami. Na scenie mogliśmy usłyszeć między innymi metalowe wersje utworów Żółty Jesienny Liść czy Pretty Woman. Dlaczego Quo Vadis sięga właśnie po takie utwory?
Utwór Pretty Woman w ogóle towarzyszy nam od dziewięćdziesiątego trzeciego roku, ponieważ ukazał się na naszej drugiej płycie. Więc nie jest to nowy utwór, tak? Natomiast no i gramy go tak, raz go gramy, raz go nie gramy, ale generalnie nam jest to gdzieś taki numer, który, z którym zespół Quo Vadis jest kojarzony.
Główną gwiazdą festiwalu miał być zespół Illusion, nie da się jednak ukryć, że najbardziej rozpoznawalnym wykonawcą był zespół Coma. Formacja Piotra Roguckiego ma na koncie cztery albumy, w tym dwa złote i dwa platynowe. Ostatnia płyta Czerwony Album przyniosła zespołowi takie hity jak Na pół czy Los Cebula i Krokodyle Łzy. Na Rock Baltic Meeting Coma zaprezentowała swoje największe przeboje.
Jeszcze więcej znam, jeszcze więcej znam, zatrwają łzy, odbierają czas, ale żaden z nich, ale żadna
Festiwal rockowy to ambitne i trudne przedsięwzięcie. Na scenie udało się zebrać wielkie gwiazdy. Trudno powiedzieć jednak, czy same nazwiska to przepis na sukces. Mimo to dobrze byłoby, gdyby Szczecin miał swoją rozpoznawalną festiwalową markę. Być może będzie nią właśnie Rock Baltic Meeting.
Miejmy nadzieję, że tak. No oczywiście zależy to wszystko od odpowiednich środków finansowych. Jeżeli się je uda pozyskać, co w naszym pięknym mieście nie jest wcale takie łatwe, to druga edycja na pewno będzie.
Festiwal rockowy to ambitne i trudne przedsięwzięcie. Na scenie udało się zebrać wielkie gwiazdy. Trudno powiedzieć jednak, czy same nazwiska to przepis na sukces. Mimo to dobrze byłoby, gdyby Szczecin miał swoją rozpoznawalną festiwalową markę. Być może będzie nią właśnie Rock Baltic Meeting.